Gdańska Konferencja Ekonomii Społecznej zamyka pewien, pewien okres działania mający na, cel, na celu promocję dobrych przykładów ekonomii społecznej w Polsce. Jeśli chodzi o Rzeszów i Rzeszowską Agencję Rozwoju Regionalnego, my tu podejmujemy już od dwa tysiące czwartego roku działania mające na rzecz jakby promowanie tej przedsiębiorczości społecznej. I tutaj już w dwa tysiące czwartym roku podjęliśmy działania mające na celu tworzenie spółdzielni socjalnych. Na dzień dzisiejszy na terenie Podkarpacia funkcjonuje siedem spółdzielni socjalnych. Między innymi w ramach Polskiego Związku Głuchych jest powołana pierwsza chyba w kraju spółdzielnia socjalna Dance. Takim pozytywnym, bardzo dobrym przykładem ekonomii społecznej jest działająca od dwóch lat spółdzielnia socjalna Konar w Tarnobrzegu, która mimo wielu problemów i trudności świetnie poradziła sobie na rynku i w tej chwili już jest takim jakby wzorcowym przykładem działalności ekonomii społecznej. W ciągu najbliższego roku Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego zamierza bardzo aktywnie włączyć się w realizację działań mających na rzecz rozwój przedsiębiorczości społecznej wśród osób niepełnosprawnych, osób bezrobotnych. I tutaj zamierzamy podejmować działania mające, mające na celu tworzenie nowych podmiotów, nowych spółdzielni socjalnych, inkubatorów N G O sów. I tutaj wspólnie z Polskim Związkiem Głuchych, wspólnie z bankami żywności działającymi w Rzeszowie i w Tarnobrzegu, wspólnie z innymi stowarzyszeniami zamierzamy promować te dobre przykłady, które funkcjonują i na terenie całej Polski, i na terenie Podkarpacia. Bardzo dobrym przykładem przedsiębiorczości społecznej jest także działalność Stowarzyszenia Bractwa Flisaków w Ulanowie na terenie województwa podkarpackiego. Jest to świetny przykład pokazujący, że można lokalnie na terenie jednej gminy zorganizować się i stworzyć naprawdę grupę wsparcia aktywizującą całą gminę i całe środowisko lokalne. I tutaj właśnie dla Przedstawienia mogę powiedzieć, że już w przyszłym roku, w przyszłym roku, w roku dwa tysiące dziewiątym na terenie Ulanowa Bractwo Flisaków zorganizuje takie ogólnoeuropejskie Dni Flisactwa.